Oczywiście pomagamy na miarę naszych możliwości. Co roku przeznaczamy środki na sterylizację. Co roku staramy się, aby te warunki, w których, w których przebywa, przebywają zwierzęta, głównie psy w punkcie przytrzymań, były godne. Staramy się też pozyskiwać żywność, tak aby po prostu te warunki, w których psy są, po prostu i, i były jak najlepsze.
Tak, szczególnie że pogoda nam dzisiaj nie sprzyja, jest dość zimno, a jednak mamy sporo osób, które chcą nas wspomagać i jest zainteresowanych taką akcjami.
No przypominamy, że to jest torcik plus kubek. Kubek wcześniej poszedł za sto złotych, także tort plus kubek nie lada gratka.
Będziemy chciały, żeby to była akcja już systematyczna, raz w roku, żebyśmy się spotykali i tutaj zbierali fundusze na rzecz bezpańskich zwierząt w Szydłowcu.
No tak, tak jak widać i bardzo się z tego cieszę, ponieważ e, mam nadzieję, że tak jak w zeszłym roku wiele korzyści e, takich wymiernych na rzecz e, naszych psiaków, naszych zwierząt e, tutaj e, po tej imprezie będzie i, i organizatorzy, e, że tak powiem, zasilą swoje konta po to, żeby pomagać zwierzętom.
Niestety, jest to jednak, ludzie odpowiadają za bezdomność zwierząt. One się nie biorą same z siebie. Najczęstszą przyczyną takiej bezdomności to jest rozmnażanie zwierząt, gdzie później są rozdawane po różnych miejscach i nikt nie kontroluje tego, gdzie to zwierzę trafi, czy ono ma dobre warunki, czy nie jest umieszczone gdzieś w nieocieplonej budzie i nie wisi na łańcuchu. Więc tutaj no, świadomość ludzka i też jest ta nasza akcja, że chcielibyśmy uświadomić ludziom, że warto jest sterylizować zwierzaki i pomagamy przy sterylizacjach zwierząt właścicielskich po to, żeby tych zwierząt bezpańskich było coraz mniej.
Należy złożyć podanie, zgłosić się do Wydziału Ochrony Środowiska i złożyć podanie w sekretariacie burmistrza. Gmina w Szydłowcu w tym roku przeznaczyła dwadzieścia jeden tysięcy i to się rozeszło w pół roku. Dodatkowo my prowadzimy akcję. Między innymi z tego pikniku część, jak zależy ile nam się uda uzbierać, będzie na sterylizację. To trzeba się ze mną kontaktować.
No przez Facebooku wszystko jest, są ogłoszenia, są plakaty rozwieszane. No w tym roku już jest wydane dziesięć tysięcy.
Okej, a tak z waszych obserwacji, jak to wygląda? Ta świadomość, jeżeli chodzi o sterylizację, w ogóle o, o to, żeby tak bardzo nie rozmnażać, jakoś się poprawiła w społeczeństwie?
Tak, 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 tak. Ludzie chcą sterylizować.
Jest, jest duże zainteresowanie sterylizacją, natomiast jest zbyt mało pieniędzy jak gdyby na to, żeby można było sterylizować. Na to, stąd też my chcemy tutaj też działamy i w, dwa lata temu z pierwszego dnia Psiaka Szydłowiaka sześć tysięcy złotych zostało przeznaczonych właśnie na sterylizację.
Jest zapotrzebowanie i to cieszy, powiem szczerze, cieszy. Tylko no niestety, dwa wysterylizowane, trzy kolejne rodzą dalej, nie?
No tak.
Ale, ale jest postęp, naprawdę.
Mamy coraz mniej szczeniaków w pułkach, także tu jest
Szczeniaków. Od trzech lat spadła, odkąd jest program sterylizacji i gmina, i my, ilość szczeniaków jest naprawdę, oj, to jest czterdzieści, pięćdziesiąt procent mniej, naprawdę.
Czyli są to informacje pozy- pozytywne i
efekty, tak,
No.
są efekty, tak.
tak. Dlatego też i z wielką chęcią działamy i chcemy to robić, żeby jednak zachęcać ludzi do tego, żeby sterylizować zwierzęta.
No właśnie, a z tego, co ja obserwuję też na Facebooku, takie akcje robicie, takie cotygodniowe można powiedzieć, spacery z tymi bezdomnymi psami, więc jest okazja, aby zaprosić, zaprosić kolejne osoby może.
Poznać. Tak, jak najbardziej zapraszamy wszystkich chętnych na spacery z szydłowiakami. Zawsze w soboty i w niedzielę się spotykamy. Na stronie punktu przetrzymań w Szydłowcu jest zawsze informacja, w jakich godzinach, bo to jest zależne też czasami od pogody. Jeżeli pada, no to wiadomo, że przesuwamy te spacery.
Weekendy głównie.
Wszyscy jesteśmy tylko wolontariuszami, a normalnie pracujemy, nie mamy na to czasu, żeby by być tam codziennie, więc tylko niestety weekendy.
No i potrzebne są nie tylko spacery, ale też sprzątanie kojcy, mycie misek, to też taka troszkę mniej radosna.
Ale ważna, ale ważna.
Takie prace też trzeba robić.
Tak, dokładnie. No nic.
Czeka na mój powrót, doskonale każdy krok na schodach. Czekać chłopców na zmartwienia i na wszelkie trudne chwile. Musisz w domu mieć po prostu zawsze psa. Mój mały pies, mój mały pies, kudłaty, śmieszny mały pies. Mały pies, mój mały pies, wspanialszego kogoś znacie. Mały pies, mój mały pies, kudłaty, śmieszny mały pies. Mały pies, mój mały pies, wspanialszego kogoś znacie. Mały pies, mój mały pies, kudłaty, śmieszny mały pies. Mały pies.